Później idzie.
Jak to leci, stary.
Dobra, push it to the limit, dajemy 10. Patrz.
Kamil, bo zaraz będzie przypał.
Wiem. A my tu sobie na chillku kopiemy, dobra. 1, 1.
Panie władzo, nic tu się nie dzieje.
ACA, ACAB.
Patrz to. Dobra. A.
Dobra, idę seta machnąć.
Masakra. Gdzie to?
Dobra, tylko gdzie my jesteśmy? Nie poznaję tego miejsca tak.
Tu chyba, tędy, Kamil. Oj, cofka.
Trochę mnie cofa.
No, jak masz włączonego timera, to cię nie cofa, nie? Ale jak włączysz, to...
Bijam.
I chcieliśmy pograć na easyhc, ale...
Jest Maxa!
Kamil, umarłeś. Teraz mnie bije coś.
No umarł.
Chcieliśmy się włamać, znaczy chcieliśmy pograć, ale...
Ja pierdolę.
Kurczę...
Sefciak się wbił, no.
Król Sefciach. Ale jak on się tu bił? Aha, teraz spadam w dół. Aha, okej. Super.
Zetowali spawna na zero.
Super, super serwer. Polecam wszystkim. Chcieliśmy nagrywać serię na cheatach, no ale... Niestety...
Nie pykło.
Pozdrawiamy króla Sefciaka tutaj. Serdecznie.
Cheaterzy zostali oszukani.
No kurczę, no.
Dobra i czas poszedł psu w dupę.
Ja, szkoda. Kamil...
No szkoda, bo fajnie się grało, naprawdę. Jak mieliśmy iść coś to.
No, nagrywane. No, także tutaj macie powód, dlaczego nie warto grać na takich małych serwerach easyhc, bo...
O, wywaliło mnie za flying, it's not enabled on the server.
Właśnie, ja mogę latać przecież?
O, stop tam, ej, to w KS czy mi się wydaje?
A czemu?
Ej, nie, czy ja wbiłem na serwer? No, jednak nie ma. Po prostu serwer, ten lobby jest po prostu normalne, ale.
A, nie da się latać, kurwa. Jak ja mam stąd teraz wyjść? Oj, martwy chunk.
Nie mam pojęcia, ogólnie to GG.
Kurczę, no chcieliśmy dobrze, znaczy, no, można tak powiedzieć. Jeszcze martwego chunka dostałem. Kurde. Kurde, szkoda, szkoda, strasznie. Czyż taki materiał był, Kamil, co mówisz?
Klejdę jakoś, nie ma problemu.
No i zniszczyli.
Ja sobie wrzucę urywek, jak kopać po prostu na cheatach.
A już taki set był. Już miałem łączyć.
No kurwa, set. Ja już miałem seta całego, gotowego dawno, ja już mogłem się dawno pizgać, ale no trudno, no. Mi się wydaje, że po prostu debile wbili przez najgłupszy możliwy prosty sposób, to jest przez tą sesję logowania.
O.
Aha, i oni jeszcze zapisują. Zapisują. Uj. Zapisują kopię ekwipunku twojego po śmierci, żeby nie mogli przywrócić, nie?
Zapisuję. Żeby nic nie miał. No.
Czy działa tu flight? Może? Flight?
Kurwa nie, już, no co, nic nie zrobimy, wychodzimy?
Tak, koniec.